Witam serdecznie, Maciek z tej strony. Przychodzę do Was z kolejną opcją. Przyjrzyjcie się teraz ekranowi, zaraz zrobi się ciemno. Kluczyk jest w stacyjce, przekręcam zapłon. Jak widzicie, w prawym dolnym rogu jest ikona y, świateł High Beam Assist, y, automatyczne światła drogowe. Po przekroczeniu prędkości trzydziestu siedmiu mil na godzinę, czyli około pięćdziesięciu, sześćdziesięciu niecałych kilometrów, y, samochód, nie wykrywając auta jadącego z naprzeciwka, automatycznie włącza światła długie. Żeby ta ikona przy każdym odpaleniu Wam działała, potrzebujemy, zapalimy już światło, bo będzie bardzo zła jakość, potrzebujemy w ustawieniach samochodu, pokrywa jest już otwarta, wejść tutaj w ustawienia pojazdu, oświetlenie. Musimy sprawdzić, czy mamy aktywnego asystenta świateł, czyli Light Assist, włączonego oczywiście, bo jeżeli go wyłączymy, to nie pojawi się ta ikona. Musimy mieć czystą szybę, bo działa to na zasadzie kamery, która jest umieszczona tutaj. I cza-, czasami jest tak, że jeżeli nie ma żadnych problemów z samochodem, status pojazdu i jest brudna szyba, to Light Assist, y, i High Beam Assist nie będzie działać, bo będzie napisane oczyść szybę. Musimy mieć, y, musimy mieć tą opcję aktywną. Automatyczne światła mijania w deszczu, kierunkowskazy komfortowe, oświetlenie, nic poza tym. Natomiast tu musimy mieć aktywne Light Assist. Żeby aktywować tą opcję i mieć cały czas aktywne High Beam Assist, y, które samo włącza nam światła, nie musimy na to, y, na to reagować. Bo oczywiście możemy to wyłączyć. To jest tak zwana pamięć. Jak widzicie, włączyły się długie teraz, a odsuwamy, mamy wyłączone, nie jest włączone automatyczne światła drogowe. Ale odchylając wajchę od siebie, adaptacyjne, adaptacyjne, y, oświetlenie nam się uruchamia. W tym celu potrzebujemy urządzenie O B D Eleven. Ono Wam się pojawi tutaj na ekranie. Oczywiście w nowszych autach otworzona maska, ręczny, zaciągnięty, kluczyk na zapłon. I teraz Wam pokażę, jak wygląda to domyślnie. Tu jest, co, co prawda jest włączone. Wyłączymy je. I zobaczcie, teraz w tej chwili załącza się, ale za każdym, y, za zgaszeniem samochodu, zobaczcie, wyciągnę kluczyk, wkładam ponownie i zobaczcie, już się nie zapaliło. A jest to spowodowane następującą rzeczą. Zobaczcie. Y, domyślnie w ustawieniach oświetlenia jest tylko czas włączenia wcześniej, automatyczne światła mijania, kierunkowskazy komfortowe i tablica przyrządów, przepraszam, bo łączy się ze wszystkimi, y, bezprzewodowe Android Auto się łączy.
Bezprzewodowy Android Auto też mogę Wam podać kodowanie, natomiast potrzebuję kogoś chętnego, kto by przyjechał do mnie z samochodem yy, z systemem Amundsen, na przykład w Skodzie Kamiq, bądź też z dużym ekranem w Seacie Arona, bądź w Seacie yy, Ateca. Ale wracając do tematu. Oświetlenie i nie będziemy mieć tego asystenta świateł. Pozostałe opcje będziemy mieli. W tym celu, tak jak mówiłem, potrzebujemy urządzenie O B D Eleven. Przeskanowany samochód, wchodzimy w centralny układ elektroniczny, adaptację i tu wpiszę, wpisujemy Fernlicht Assistant. Fernlicht Assistant. Mamy tutaj okienko, pięć pozycji i tutaj jest y, tak, Mensteuerung Fernlicht Assistant, jest brak, zaznaczamy występuje, przepisujemy login, adaptacja przyjęta, sprawdźmy, co to zmieniło. Pewnie już się domyślacie, od czego to jest. Wchodzimy w menu oświetlenia, mamy Light Assist aktywne, wtedy możemy sobie włączyć bądź też wyłączyć. I teraz pamięć, y, pamięć asystenta y, świateł drogowych jest tutaj. Jest zaznaczone, as, jest as, y, aktywne. Fernlicht Assistant Reset jest aktywne. Oznacza to, że za każdym razem się resetuje. Dajemy na nieaktywne. Wyjątkowo tym razem nie włączamy czegoś, tylko wyłączamy coś. Adaptacja przyjęta. I w zasadzie na tym się kończy nasza, nasze kodowanie dziś odnośnie tej funkcji. Oczywiście High Beam Assist, gdybyście chcieli zobaczyć, też również, również mogę Wam pokazać, jak aktywować. I teraz tak, wyłączymy sobie zapłon, wyciągamy kluczyk i zobaczmy. Nie zapala nam się nadal właśnie ikonka, ale teraz włączymy adaptacyjne oświetlenie i zgaśmy ponownie. Wyjąłem kluczyk i znów przekręcamy. Jest ikonka, a zaraz w przebitkach zobaczycie, jak działa to na trasie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć. High Beam Assist. Auto z naprzeciwka wykrył, wyłączył. Prawy dolny róg. Biała ikona. Załączył, wyłączył, bo wykrył. Znowu nic nie jedzie, włączył długie. Tak to działa. Automatyczne światła drogowe. Sterowane kamerą asystentów w podszybiu.
High Beam Assist. Automatyczne światła drogowe. Sterowane kamerą na szybie. Nie wykrywa nic naprzeciwka, ani jadącego przed nami. Żeby go nie oślepiać, włącza długie.